Jak to przyleci, to już mówię.
Już jest dobrze. Okej.
Już mogę, tak?
Mhm.
Dzień dobry, witam serdecznie na otwarciu ofert w postępowaniu budowa kanalizacji sanitarnej wraz z przyłączami w rejonie ulicy Małej w Nekli. Zamawiający zabezpieczył kwotę w wysokości pięć milionów sto czterdzieści siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt cztery złote i sześćdziesiąt cztery grosze. Z podziałem w tym roku milion dwieście trzydzieści jeden tysięcy sześćdziesiąt dwa złote i siedemdziesiąt dwa grosze i w przyszłym roku trzy miliony dziewięćset szesnaście tysięcy dwieście jeden złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze. Do wyznaczonego terminu wpłynęło sześć ofert i rozpoczniemy deszyfrowanie. Ofertę numer jeden złożyła firma But-An spółka z o o z Kalisza i zaoferowała cenę netto milion pięćset sześćdziesiąt sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych i sześćdziesiąt jeden groszy. Cena brutto milion dziewięćset dwadzieścia siedem tysięcy sto sześćdziesiąt jeden złotych i sześć groszy. I termin wykonania do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Oferta numer dwa złożona została przez firmę Rawo Infrastruktura Spółka z o o z Łodzi i zaoferowana cena to wartość netto milion dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć złotych i czterdzieści cztery grosze, cena brutto dwa miliony czterysta pięćdziesiąt osiem tysięcy sto złotych i dwadzieścia groszy i termin wykonania do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego chyba powinno być. Ofertę numer trzy. Ofertę numer trzy złożyła firma Spochacz, spółka z o o, spółka komandytowa z Środy Wielkopolskiej i zaoferowała cenę wartość netto trzy miliony dwieście jeden tysięcy trzysta złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy, cena brutto trzy miliony dziewięćset trzydzieści siedem tysięcy sześćset złotych i dwanaście groszy i termin wykonania do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Oferta numer cztery.
Ofertę numer cztery złożyła firma Zakład Wielobranżowy Transbruk Marek Begier z Nekli i zaoferowana cena, wartość netto dwa miliony siedemset dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, cena brutto trzy miliony trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy czterysta trzy złote i dziewięć groszy i termin wykonania do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oferta numer pięć złożona została przez Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Budowlanych Jakub Wawrzyniak Tuliszków i zaoferowana cena, wartość netto milion trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć złotych i dwadzieścia trzy grosze, cena brutto milion sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy i termin wykonania do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. I oferta numer sześć złożona została przez Wodbud Zbigniew Bleja, Piotr Jankowski, Anna Bleja, spółka jawna z Mogilna. Zaoferowana cena netto dwa miliony osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset osiem złotych i trzydzieści sześć groszy, cena brutto trzy miliony pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta dwadzieścia pięć złotych i dwadzieścia osiem groszy i termin wykonania zamówienia do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dziękuję.